Dzień dobry kochani, jedziemy na wycieczkę, jedziemy na północny wschód wyspy, tym razem do regionu, który nazywa się Gianyar. Jadę na zakupy do sklepu Hati Hati, pokażę Wam, mam nadzieję, fajny bazarek, ale jest też duże ryzyko, dlatego że ja nie wiem, czy na tym bazarku coś się będzie działo. Mamy przed sobą czterdzieści minut, tak wyliczył mi Google Maps, a kiedy Google Maps wylicza mi coś na czterdzieści minut, to zazwyczaj jadę godzinę, także godzina trasy, godzina drogi przede mną. No i coś, zobaczmy, zobaczmy, co uda nam się znaleźć i jestem po prostu podekscytowana na samą myśl, że będę mogła Wam pokazać nowe wzory koszy, nowe wzory biżuterii. Mam nadzieję, że pojawi się nu-, dużo nowych cudeniek. Przypominam, że robię zakupy dla sklepu, e, dla mojego sklepu hati hati kropka p l i zapraszam Was na bieżąco do sprawdzania również zakładki przedsprzedaż, bo tam wszystkie produkty są piętnaście procent taniej. Jedziemy w drogę! Jesteśmy właśnie w regionie Bali, który nazywa się Gianyar. E, I tutaj podobno, takie, takie dostałam informacje, można kupić o wiele więcej wzorów w bardziej przystępnych cenach. I za mną właśnie znajduje się jeden z takich bazarków, który jest określany jako art market, więc chodźmy zobaczyć, co tam można znaleźć. Zanim jeszcze pójdziemy na bazarek, to pokażę Wam coś. <laughs> Nie przeraźcie się tylko, ale myślę, że jeżeli pojedziecie na Bali, to może być cenna wskazówka. Jestem właśnie w supermarkecie, który nazywa się akurat Cocomart, ale też w Indomart tak wyglądają właśnie toalety. Także jak potrzebujecie się załatwić, to na pewno znajdziecie w takich, em, takich ala żabkach łazienki, tylko przygotujcie się na to, że nie ma papieru toaletowego, weźcie ze sobą chusteczki, a najlepiej po prostu pójdźcie do jakiejś restauracji albo kawiarni, jeżeli takie rzeczy Was obrzydzają. To może być cenna wskazówka. Hello, hi. <laughs> This is your shop? Okay, I will have a look for sure. Just wanna have a look in general first. Bardzo dużo sarongów tutaj jest, ale oprócz sarongów zobaczcie, jakie piękne obrazy tutaj są. Też dajcie znać, jeżeli obrazy by Was interesowały. Te są przepiękne. Widziałam je też w mniejszej wersji. One są taką metodą kropkową robione. Hello, this is your shop?
Yes.
It's so pretty.
Wait moment. Green.
A co powiecie o takiej torebce? Właśnie negocjuję cenę. Wydaje mi się, że jest przepiękna. Wzięłam wizytówkę do tej pani. Oh, you have more. Amazing. <laughs> Wzięłam wizytówkę od tej pani i teraz będziemy od niej regularnie kupować. Także mam nadzieję, że będzie dużo fajnych wzorów. W ogóle bardzo ładnie są wykończone te torebki w środku. Zaraz wam pokażę. Pink. A zobaczcie, jaki ładny batik. A tutaj jaka ładna torebka.
This open.
Oh, so pretty. Okay, thank you. To się robi, o, na dobre. This is for good luck.
Yeah, morning price.
<laughs> Moje prayer.
Thank you.
Właśnie przymierzam ciuchy i tutaj panie mi pomagają, ale to są dla mnie ubrania. To po prostu muszę odświeżyć szafę. Is it good now? Do you have a mirror?
Yes, I have mirror.
<laughs> No, panie wszystkie mi pomagają. Oh, so cute. Can you make it a little bit higher? Oh yeah, thank you. I cannot see anything. <laughs> I think I'm too tall. <laughs> Okay, I will take a risk. Czyli biorę tą sukienkę sobie i taką samą mam teraz czarną na sobie. Nie? Właśnie przymierzam ubranie, przyglądając się w lustrze. Okay, so how much is this? Właśnie kupiłam trochę biżuterii, ale nie takiej, co teraz widzicie. Zaraz wam pokażę, co konkretnie wzięłam. Terima kasih! Jestem obładowana torebkami i co tam jeszcze sukienki kupiłam, ale muszę też zamówić kosze, także jedziemy dalej. Póki co jestem bardzo zadowolona z zakupów. Kupiłam przepiękne ratanowe torebki, naprawdę przepiękne, ale powiem wam, że na tym tutejszym bazarku to się całkiem nieźle targują. Ale cieszę się, że tutaj przyjechałam, bardzo sympatyczne panie i u każdej osoby, u której kupowałam, to każda osoba, jak dostała ode mnie pieniądze, to widzieliście, że dotykali tymi pieniędzmi na szczęście swoich produktów i tak po całym sklepie po prostu dotykali banknotami. Ja to też wcześniej widziałam w chyba Hongkongu, jeżeli się nie mylę. A tutaj na Bali jest to bardzo powszechne i to jest po prostu na szczęście. Kilka razy mnie też panie dotknęły w czoło tymi banknotami i życzyły mi szczęścia. Wymieniłam się wizytówkami z tymi paniami, więc następne torebki, jeżeli będziecie chcieli zamawiać, to już te panie będą mogły do mnie przywieźć. Więc bardzo się też cieszę, bo właśnie o takie kontakty mi chodzi, żeby zdobywać. I jedziemy, będziemy jeździć teraz po mieście, a ja będę szukała stoisk z koszami i z żyrandolami. No i jeszcze zobaczymy, czy jakieś inne ciekawostki uda nam się znaleźć, a raczej mi, chociaż nie w sumie nam, bo wy ze mną jeździcie.
Um, I co, kochani, pod koniec miesiąca, pod koniec lipca wysyłamy kolejny transport już, więc ci z Was, którzy zamawiają meble w, sprze- w przedsprzedaży, to szykujcie się na to, że już niedługo, już niedługo te wszystkie rzeczy zostaną do Was wysłane. A jeżeli jeszcze nie zamówiliście mebli z przedsprzedaży, to zapraszam Was serdecznie, bo one i tak niedługo będą w Polsce, tylko teraz po prostu zamawiając możecie zaoszczędzić piętnaście procent. A dodatkowo, jeżeli skorzystacie z kodu Pantinka, to dokładam jeszcze od siebie dodatkowe pięć procent zniżki i łącznie będzie dwadzieścia pięć procent zniżki na meble z przedsprzedaży. Myślę, że to jest całkiem dobry deal. A teraz ja jadę poszukać kolejnych jakichś dobrych deali w drogę. Yeah, I need to park. Oh, terima kasih, thank you. Ale ze mnie podróżniczka. Okazało się, że pojechałam nie na ten bazarek, na który <laughs> trzeba. To znaczy byłam tuż obok, ale teraz jestem przy takim głównym bazarku w Gian, Gian, Gianyar. No i tutaj się dzieje. Co ja będę wam pokazywać swoją twarz. Chodźcie, pokażę wam, jak wygląda bazarek. Tutaj można kupić jedzenie, ale po drugiej stronie, o zobaczcie ile bananów. A po drugiej stronie, o tutaj, kosze, o, ale ładne kosze. To są, o na przykład te są bambusowe, one mi się zawsze podobały. Tylko muszę wszystko przejść. Hello! I zaraz zobaczymy, co tutaj można kupić. Na razie dostałam oczopląsu. Tutaj jest jakiś budynek, tam w środku widzę, że sprzedają jakieś garnki, tekstylia i inne takie rzeczy. Wielki ten bazar jest, tutaj jest jedzenie. Tutaj jest, moi drodzy, zupa sprzedawana z tymi meatballsami. To to są pulpety takie o mięsne. Ale się tutaj dużo dzieje, nie wiem za bardzo co nagrywać. Tutaj są takie tradycyjne stroje balijskie. O, ta pani ma taki tradycyjny strój tutaj, która sprzedaje. Trzeba uważać ogólnie, bo tak wygląda tutaj trasa. O, tutaj są takie tradycyjne stroje, jak możecie zobaczyć. Boże, zaraz się zabije banany, arbuzy. A tam pani z koszem na głowie chodzi.
Ale piękne rzeczy. Są chyba dywany. Kochani, negocjuję, zobaczcie, taki dywan. Mhm. Jeszcze się tylko spytam, jaka to jest, z czego to jest zrobione. Widzieliście przed chwilą ten dywan i teraz pani mi go tak ładnie spakowała. Przepiękny jest. Najpierw myślałam, żeby taki wziąć, ale on jest cieniutki i trochę się tutaj szarpie. I teraz wzięłam taki podwójny. O, tutaj widać ten dywan. O, terima kasih. If you have change. Ale to pani ma ładne rzeczy. Ja tutaj w takich miejscach dostaję oczopląsu, bo to jest tak dużo tych koszyczków. Są tacki bambusowe. Ciężko jest mi tutaj podejmować decyzję. Dominika, przyjeżdżaj na Bali, mi pomóż. A tutaj proszę, zobaczcie, jakie świecidełka, te wszystkie rzeczy, one są, ale zostałam przywalona właśnie butelką dyndającą tutaj. Zobaczcie, te wszystkie rzeczy, one są do ceremonii. Także tutaj są takie ozdobki na ołtarze i takie tradycyjne zdobienia. Możemy przejść i zobaczyć. Mam nadzieję, że można. Ale śliczne, trochę mi to się z Indiami kojarzy. Nawet trochę czuję zapachy kadzidełek, pomimo tego, że mam założoną maseczkę. Przepiękne rzeczy, ale nie będę tutaj robić nikomu nadziei, że coś kupuję, także chodźmy. O, zobaczcie, jakie wazy. One są zazwyczaj wykonane z dosyć tanich materiałów. Są też takie droższe oczywiście, ale te akurat widzę, że to chyba jest plastik. Natomiast i tak wygląda to ładnie. Tutaj kolejne stoisko, jeszcze więcej rzeczy z bambusa i kiciuś. Ciężko tutaj będzie coś kupić, bo mam ochotę na każdym rogu się zatrzymywać. Widzieliście tyle bananów? Zatrzęsienie tutaj. Prosto z drzewa ścięte. Zobaczcie, jeszcze z łodygami. A tak wyglądają takie naturalne ozdoby. Hello! Takie naturalne ozdoby z liści kokosa, które bardzo często można zobaczyć przy drogach. O, o tutaj są takie świeże liście kokosa i je się suszy. A potem one zmieniają kolor na taki słomkowy i można wyplatać śmiało. Ale silna pani. No i nie wiem, coś bym tutaj jeszcze kupiła do sklepu, tylko co by tutaj kupić? Oho, chyba widzę coś ciekawego, zobaczcie. Ale śliczne te kosze. Przepiękne. No, zaraz się spytam, ile one kosztują i zacznę negocjacje. To jest chyba bambus, tak mi się wydaje. A tak wygląda w środku.
Karena perubahan pada tubuh dan sistem imunitasnya.
Karena itu pemeriksaan antenatal wajib dilakukan dengan tetap mengedepankan.
Takie koszyczki nam kupuje. Can you just make sure that everything is nice? Wzięłam też taki kapelusz nam, ale to zaraz wam pokażę. Thank you. Terima kasih. Cieszę się niesamowicie, że tutaj przyjechałam, znalazłam takiego cudownego pana. Właśnie oglądałam tutaj wszystkie rzeczy i kupiłam dywan bambusowy. Okazało się, że prze-, przepłaciłam. Zapłaciłam dwa i pół raza więcej niż to, co ten pan mi zaproponował. E, Wzięłam od niego kontakt i naprawdę przepiękne rzeczy mi pokazał. Także opłacało się tutaj przyjechać, ale mam tyle klamotów już, że nic więcej nie kupuję. I jadę do domu chyba, bo po prostu nie wiem, jak ja się zabiorę do domu z tym wszystkim teraz. Witajcie już u mnie z powrotem na chacie. Jeżeli jest bałagan za mną, to wybaczcie, ale mam po prostu pierdzielnik straszny w domu. Ale uporządkuję wszystko dopiero jak zrobię zdjęcia produktów. Nie nagrywałam też z trasy, dlatego że możecie zobaczyć gdzieś tutaj, jak wyglądała moja podróż, jak spakowałam wszystkie rzeczy ze sobą. Po prostu jechałam obładowana jak, jak nie wiem co, jak nie wiem kto. Udało mi się dojechać na spokojnie, całe szczęście. Ładnie wszystko popakowaliśmy, jak coś to nie martwcie się, plastik pochodził, o Jezu, te reklamowe torebki, w których miałam wszystko spakowane, to mam jeszcze sprzed trzech miesięcy. Zawsze wożę ze sobą kilka, żeby nie brać nowego plastiku i pozwólcie, że pokażę Wam, co kupiłam, bo jestem bardzo zadowolona. Zaraz zrobimy też haul e, zakupowy, bo kupiłam sobie trochę ciuchów. Tutaj są prawie wszystkie moje zakupy dzisiejsze. To, na czym wszystkie produkty leżą, to jest dywan z bambusa. To jest po prostu tak piękne, że do swojego mieszkania kupuję taki dywan. On teraz jest trochę zagnieciony, dlatego że był złożony, ale zaraz go odgniotę. Zresztą pokażę Wam później na zdjęciach, jak już będzie ładnie leżał, ale przepięknie jest wykończony. Zobaczcie, on jest... E, czekajcie, tutaj może Wam pokażę. On ma dwie warstwy. Tutaj jedna, tutaj druga. Zosia, przepraszam, a co ty tutaj robisz znowu? Przy tych rybkach, co? <laughs> Także tutaj bardzo ładnie jest wykonany, bo widziałam inne dywany, które się szarpały, e, które tutaj się rozchodziły, ale ten jest naprawdę elegancko zrobiony. I tutaj jest kapelusz, który jest bardzo ładną ozdobą na ścianę. No ja widziałam, że tutaj niektórzy turyści sobie zakładają te kapelusze na, na głowy. Ja bym raczej w takim kapeluszu nie chodziła, ale co ciekawe, rolnicy tutaj na polach na Bali noszą takie kapelusze, więc to nie jest żadna ściema. Natomiast te kapelusze wyglądają pięknie jako ozdoba na ścianie. Pokażę Wam też, bo będę, będziemy organizować, jak dostaniemy nasze meble, to organizujemy sesję zdjęciową produktów, w której ja też wezmę udział i sesja będzie zrobiona przez mojego znajomego, który jest Balijczykiem. E, Tutaj mamy trzy kosze.
One są wykonane ręcznie z bambusa. Ja po prostu zakochałam się w tych koszykach. Są tak leciutkie, wytrzymałe, bo bambus jest bardzo wytrzymałym materiałem. Można pochować dużo różnych cudeniek. Bransoletki też mam i to takie, które mogą też, też panom się spodobać. Um, jakby ja akurat teraz założyłam białą, więc jest taka powiedzmy bardziej dziewczęca, ale oczywiście ja nikogo nie oceniam. Natomiast oprócz tego jeszcze wzięłam kolory czarne i brązowy. Także mam nadzieję, że Wam się spodoba. I teraz przejdźmy do... A nie, jeszcze nie. Zobaczcie, taki bambusowy koszyk na owoce. Ja osobiście jestem naprawdę zakochana w tych wzorach wszystkich. A ten taki zielonkawy kolor to jest kolor z takiego bardziej świeżego bambusa po prostu. Więc taki kolor po prostu też czasami naturalnie się pojawia, to nie są żadne barwienia sztuczne. Oprócz tego zobaczcie, jakie śliczne koszyczki bambusowe. One nie mają żadnych przykrywek. O, tak wyglądają w środku. I znowu bardzo wytrzymały materiał, więc idealny taki, żeby ten koszyczek, żeby sobie gdzieś na półkę postawić. Strasznie światło mi tutaj dzisiaj szaleje. No, teraz już będzie lepiej, wyrównałam trochę. I teraz przejdźmy do torebek ratanowych. To jest chyba mój faworyt osobiście. E, najbardziej mi się spodobała ta torebka. I teraz tak, od razu mówię, że my nie mamy, nie korzystamy z żadnych produktów e, zwierzęcych, pochodzenia zwierzęcego, dlatego to nie jest skóra, to jest skóra ekologiczna. I tak, torebka jest ręcznie pleciona z ratanu, tak jak wspominałam, a w środku piękny batik. Uwielbiam te torebki. Oprócz tego mamy też taki wzór ciekawy, taką bombkę. I ta, to, ta bombka tutaj się otwiera, więc też jest taki fajny batik. Zaryzykowałyśmy z kolorem. Może ktoś z Was lubi kolor różowy, więc też taka, taka sama torebka jak ta poprzednia. Tutaj podobna torebka do tego mojego faworyta, tylko troszeczkę bardziej czerwona. I ona jest taka pomarańczowa, trochę bardziej lakierowana. Um, tutaj całkiem klasyczna torebka, ale owalna, nie okrągła. I torebka, która najbardziej Dominice się spodobała. Zobaczcie. Taka kopertówka. O, coś trochę dynda. Zobaczcie, tak tutaj ładnie wykończona. Jeżeli chodzi o batik, który znajduje się w środku, to każda torebka ma unikalne wzory. Więc nigdy nie wiadomo, czego się spodziewać, ale za każdym razem jest coś pięknego. A teraz czas pokazać Wam moje nowe ubrania. I na Bali naprawdę można znaleźć czasami o wiele ładniejsze ubrania na bazarkach niż w jakichś takich małych sklepach. No wiadomo, że w sieciówkach albo w jakichś takich bardzo drogich sklepach można znaleźć jeszcze pewnie ładniejsze rzeczy, ale ja na razie teraz wyznaję zasadę, że kupuję lokalnie, także pozwólcie, że pokażę, co mam na sobie. Pierwsza sukienka to sukienka dość podobna do takiej jednej, którą już wcześniej miałam, natomiast materiał jest o wiele lepszy, bo moja poprzednia sukienka co prawda miała bardzo podobny fason, ale jednak prześwitywała. Uwielbiam ten krój, dlatego że kiedy idę, to ta sukienka po prostu podnosi się i tak lekko fruwa i nadaje mi lekkości, ona też przepięknie wygląda na zdjęciach.
Nie róbcie takich póz na pokazach. Teraz mamy praktycznie taką samą sukienkę, tylko w kolorze czarnym, czyli trochę bardziej klasycznie i ten czarny kolor bardziej mi się podoba zdecydowanie. Ale wzięłam też drugą sukienkę, bo, bo nie potrafiłam powiedzieć nie, naprawdę. Staram się jak mogę wspierać ludzi, którzy mieszkają na Bali. Ja wiem, że to są jakieś drobne kwoty, ale ja będę miała ładną sukienkę, a ktoś wróci dziś do domu z pracy zadowolony, że udało mu się zarobić pieniądze, więc nic mi się nie stanie, jak tym razem będę miała jedną sukienkę za dużo. Zazwyczaj robię zakupy w taki sposób, że naprawdę dwadzieścia razy zastanawiam się, zanim coś kupię. Ale teraz ostatnio przez cały ten kryzys mam tak, że troszeczkę więcej wydaję pieniędzy niż powinnam, ale myślę, że warto. Z tej sukienki niestety jestem najmniej zadowolona i miałam co do niej bardzo mieszane uczucia. Wiedziałam, że ona może do końca na mnie nie pasować, dlatego że czułam, że jest troszeczkę za ciasna. Ja dziś przymierzałam wszystkie rzeczy na mój kombinezon, więc wiecie, ciężko było a, przewidzieć, co będzie dobrze leżało, co nie. Jeżeli uważacie, że teraz ta sukienka wygląda dobrze, to no niestety ja te ramionczka teraz zsunęłam z moich ramion i zobaczcie, jak naprawdę wygląda ta sukienka. I jak zakładam ramionczka na moje ramiona, to już ta sukienka nie wygląda tak dobrze. Zobaczę, może zagadam z jakąś krawcową, żeby wszyła mi gumkę i zrobimy tak, żeby ta sukienka e, po prostu nie miała żadnych rękawków, nie miała żadnych ramionczek i też może rozcięcie zrobimy z boku trochę większe. Wydaje mi się, że da się ją uratować jeszcze. Kolejna sukienka nie jest zła, nie jest zła, bo można ją troszeczkę ulepszyć. Wystarczy, że rozepnę kilka guzików na dole i robi się taki ładny rozporek. Tylko muszę pamiętać, żeby troszeczkę przekręcić tę sukienkę w lewo, żeby rozporek rozpinał mi się na nodze, a nie pomiędzy nogami, bo trochę to będzie słabe. Ale ogólnie jestem zadowolona z tej sukienki. Nie jest zła, jest takiego przyjemnego, lekkiego materiału. Kupiłam sobie też spodnie, takie trochę luźniejsze, takie powiedzmy, może nie dresy, ale takie, żeby mi było w nich wygodnie. I w sumie z tymi spodniami stało się to, czego się spodziewałam, to znaczy one są troszeczkę na mnie za małe, dlatego że ja chciałam, żeby to były takie spodnie z wysokim stanem. No ale powiedzmy, że jestem troszeczkę wyższa niż taka przeciętna osoba, która mieszka na Bali. Dlatego te spodnie nie leżą idealnie, ale są wygodne, także mogę w nich spokojnie chodzić sobie na przykład na plażę. Kupiłam też sobie sarong i sarong jest przepiękny. Ja zawsze chcę kupić sobie więcej sarongów, ale jest tyle wzorów do wyboru, że w końcu nie kupuję żadnego, bo po prostu no oczopląs, oczopląs, nie wiadomo co wybrać.
I sarong jest niesamowity, bo można go wiązać na różne sposoby. Można go nosić jako sukienkę, jako spódnicę, czasami jako top można nawet nosić. A oprócz tego ja zazwyczaj noszę ze sobą sarong na wszelki wypadek, gdybym na przykład chciała odwiedzić świątynię. Dlatego, że często mam shorty założone, a w świątyniach trzeba mieć zakryte kolana, czasami nawet kostki. Więc sarong idealnie się sprawdza, poza tym może też służyć jako ręcznik na plaży. I to już wszystko, co dzisiaj kupiłam. Dzięki wielkie, że pojechaliście ze mną na zakupy. I jeżeli coś z tych rzeczy, które dzisiaj kupiłam, przypadło Wam do gustu, to śmiało piszcie na hati hati kropka p l, chętnie Wam zamówimy jakieś produkty, zarezerwujemy albo umożliwimy zro- zrobienie przedsprzedaży. A poza sprzedażą, poza sklepem Hati Hati, to ja po prostu tak najzwyczajniej życzę Wam miłego dnia, udanych wakacji, jeżeli gdzieś się wybieracie, i do zobaczenia w następnym odcinku. Bye bye!